Siemanko ludziska, z tej strony Marbar Fox. A dzisiaj pokażę wam, jak zrobić glitcha na oddycharkę. Jak widzicie, mam już oddycharkę, także no. A, i jak zrobicie ten glitch, to nie będziecie mieli oddycharki w ekwipunku. Wchodzę, ekwipunek, akcesoria. Widzicie, mam ino tylko czerwoną słuchawkę. Także jak najlepiej tego glitcha się robi, jak się nie ma nic na głowie. Spróbuję wbić 5 łapek w górę. To wychodzi kolejny filmik z GTA 5 Online. Zasubskrybujcie i uderzcie ten dzwoneczek, żeby być ze mną na bieżąco. Wchodzicie. I przepraszam was, że z telefonu nagrywam, bo nie mam jeszcze takiego sprzętu jak inni, ale za niedługo będę miał, także spokojnie się poczeka. Dobrze, zakładamy czerwoną słuchawkę i musicie mieć tą białą linkę na czerwonej słuchawce, bo się tak robi <laughs> najlepiej. Także teraz szybko trzeba spamić kwadrat kółko. Nie obraźcie się, odłożę na chwilkę telefon. Nie obraźcie się, ale ten kwadrat kółko trzeba robić bardzo szybko. Proszę, wyrzuciło mnie. Wchodzicie. Nie, nie udało się, przepraszam was. A tego glitcha trzeba robić bardzo szybko. Nie udało się. Ja nie oszukuję w ogóle, przepraszam was, że widzicie czarny ekran. Proszę, jak was wyrzuci, to powinno was wrzucić do tych zapisanych stroi. Klikacie jeden raz X, oddycharka wam się zakłada, mam zablokowaną. Klikacie kółko i oddycharkę macie. Jak się patrzy na mnie. Ale nie będziecie mieli tej oddycharki w ekwipunku, mówiłem na początku filmiku, także musicie uważać. Także spróbujemy wbić 5 łapek w górę, wychodzi kolejny filmik z GTA 5 Online. Napiszcie, co byście chcieli, subskrybujcie i uderzcie ten dzwoneczek, żeby być ze mną na bieżąco. Nara i cześć.